Witamy serdecznie na kolejnych warsztatach w ramach projektu Kultura dla Gniezna, który dofinansowany jest ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci. Dzisiaj będziemy robić modę paluszkową. Będziemy malować paluszkami i tworzyć z tego bardzo ciekawe cuda. Warsztat jest przeznaczony dla małych dzieci, ale też i starszych, no i oczywiście też z, razem z współpracą z dorosłymi. Co potrzebujemy? Potrzebujemy białych kartek, cienkopisu i pisaku. Mogą być również kolorowe, my mamy czarne, żeby podkreślić kontury. Farby do malowania palcami e, i ewentualnie tusz do pieczątek. To co, zaczynamy? Na początek pokażę Wam coś, co już przygotowałam wcześniej. Popatrzcie, narysowałam sobie tutaj różne zwierzątka. Możemy dać dziecku od razu do uzupełniania, czyli mamy żuka, żuka możemy zrobić czerwonego. Zobaczcie, macamy sobie paluszek i tadam, mamy żuka, rekina niebieskiego. I robimy sobie rekina. Pajączek też może być czerwony, więc wykorzystamy sobie jeszcze czerwony palec, który mamy. Tak. Warto też mieć ze sobą chusteczki. Warto mieć ze sobą chusteczki. I teraz możemy zrobić na przykład żabkę zieloną. Mokre chusteczki, żeby można było wymieniać sobie kolorki. Uwaga. I mamy zieloną żabkę. Może być też, uwaga, zielona gąsienica. Raz, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć. Popatrzcie, uzupełnione. Możemy znowu wrócić do naszej rybki. Tadam! Możemy też zrobić pszczółkę. Pszczółka, wiadomo, jest żółta, czyli znowuż wycieramy. I uwaga, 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 robimy żółtą pszczółkę. Nietoperz może być czarny. I tutaj zrobimy z tusza do pieczątek. Pingwin również. Proszę bardzo. Małpkę możemy zrobić sobie czerwoną.
Proszę bardzo. Pieska też. Świnkę, jeżeli mamy różowy kolor, my nie mamy różowego koloru, więc nasza świnka będzie, jak myślicie? Zrobimy niebieską. Proszę bardzo. I takie gotowe, zapro- zaprojektowane już kontury są bardzo proste w obsłudze i można śmiało sobie uzupełnić i bardzo łatwo je narysować. Ale możemy zrobić jeszcze jedną metodę paluszkową, czyli kazać dziecku e, najpierw odbijać paluszki, a zadaniem rodzica, a zadaniem rodzica będzie, uwaga, tu robimy takie, tu robimy takie, uzupełnić to na koniec. Uwaga. Hop. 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 Hop, zobaczcie. Tutaj, teraz sobie jeszcze, jeszcze zieloną zrobimy. Czyli na razie mamy sobie takie kleksiki. No i teraz bierzemy sobie nasz cienkopis i próbujemy tworzyć różne rzeczy. Zobaczcie, tutaj mamy dinozaura. Popatrzcie, albo jeża. Tutaj możemy zrobić sobie biedronkę. Może ustawimy pisakiem, żeby ładnie odbijało. Tutaj mamy biedronkę, czyli robimy sobie też taki kolaż z różnych zwierzątek i, i z innych rzeczy. Tutaj też znowu pszczółkę możemy zrobić. Popatrzcie, tutaj zrobimy sobie pszczółkę. Proszę bardzo. Tak. E, możemy jeszcze tutaj zrobić po prostu kwiatka.
Tutaj, tak jak wyobraźnia nam podpowiada, mi tutaj podpowiada, żeby może zrobić takiego śmiesznego potworka. Proszę bardzo. Już pokazuję. Proszę. Można też na przykład zrobić truskawkę. Co prawda można to też zrobić zieloną kredką, ale albo zielonym pisakiem. Ale żeby bardziej podkreślić kontury, wychodzi nam piękna truskawka. Tutaj dziecko też odbiło, więc bądź my, więc możemy zrobić sobie takiego przyjaznego robaczka. Popatrzcie. Tutaj mamy zielone, więc może skorzystamy jeszcze z tego i spróbujemy zrobić żabkę z uśmiechem. Popatrzcie, wychodzą bardzo piękne cuda, czyli tak naprawdę współpraca albo rodzeństwa, albo rodzic, rodzic z dzieckiem. Można śmiało sobie tutaj kombinować, wstawić w ramkę. To jest bardzo też ciekawa opcja do tego, żeby zrobić, żeby zrobić tutaj jak najbardziej dekorację do pokoju z naszych rysunków. Można też zrobić jeszcze jedną bardzo fajną rzecz, pamiątkę na urodziny bądź jakieś inne okoliczności, czyli narysujemy drzewo i do tego narysujemy gałęzie. Tak, oczywiście drzewo można pokolorować na brązowo. Zadaniem gości jest tak naprawdę drzewo życzeń, czyli odbijamy swój palec Każdy z gości odbija swój palec, w zależności ile też mamy tych gości na imprezie. Czekamy, aż wyschnie i podpisujemy swoje imię. Również można wsadzić to w ramkę. Jest to bardzo ciekawa i oryginalna pamiątka. Ogranicza nas oczywiście tylko i wyłącznie wyobraźnia. Popatrzcie, powstaje nam takie mniej więcej drzewo. Czekamy, aż wyschnie. I uwaga, podpisujemy się. Ja się podpiszę na przykład tutaj. Bardzo ładnie i oryginalnie może to wyglądać. Zachęcam Was do zabawy farbami. Farby są do malowania palcami. Może być, tak jak powiedzieliśmy, tusz. Myślę, że to będą ciekawe doświadczenia, ciekawe zabawy rodzic i dziecko bądź rodzeństwo, gdzie tak naprawdę blokuje nas wyobraźnia. Zobaczcie, z kilku kleksów powstały nam bardzo ciekawe cuda. Serdecznie zapraszamy do zabawy.